Żółty.
Taki fidget spinnery. Odsunę się od tego.
Fidget spinnery. Te, co się robimy w pralce.
Nie, ósemkowy stróżów ziemi, bo bym się popłakał. Jeśli musielibyśmy go robić.
W ogóle heretycy mają swoje statiki?
Nie mają statików heretycy.
Szkoda.
O, sad. Porobię sobie bym takiego.
No dużo osób by chciało, actually.
Nie robimy bossa?
Najpierw mowę.
No, to już mają fajny pomysł na następny sezon.
Bo jak ci podejdą, to on zacznie krzyczeć, jeśli ci jeden łucznik podejdzie. W sensie kusznik.
Że ma fajny pomysł na następny sezon.
Jestem kierunkowy topór.
Niecała doba cooldownu, żeby dochodzić do gildii. Ja pierdolę. Ale będzie się działo.
A kto powiedział, że ciebie chcemy?
Wiesz co?
Co?
Blaze, jak zrobimy tego statika, to ja bym poszedł na NWSW i tam robił.
Że co powiedziałeś, Glaives?
No, możemy ci robić tego posta. A kto powiedział, że ciebie chcemy?
Daj sobie kurwa.
No to kurwa. A kto powiedział, że muszę cię healować?
<laughs>
To był żart, ale musi to robić.
Sorry, Gładki. Nie spodziewałem się, że poleci po ścianie. Myślałem, że się na nie zatrzyma.
Gładki powiedziała,
Chcecie jeszcze sprawdzić środek?
chodzimy do chłopa.
Jak najwięcej, żeby kurwa fejmu było, żeby było expa.
To jest jeszcze pewnie drugi. Drugi statik ode mną zrobić, bo jest jeszcze drugi.
Mana, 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 mana.
A nie.
Mana. Mana.
Kurwa huzamana.
Mana. O, dużo razy musiałem dać to polecenie.
No to chłopie, mówisz mniej więcej co sekundę, zanim wezmę ten.
Kurwa, jak masz pula, to ją rzucasz w środku pula ją masz rzucać, rozumiesz?
Walnę to,
W środku pula.
Jak ty to widzisz, że ktoś ma mało many od razu?
Nawet nie musi widzieć.
Kurwa, chyba
Sami od razu, jak mu zejdzie z domu.
Na przykład teraz Gładkiemu możesz rzucić.
Sam z siebie teraz. I najlepiej, żeby w całej party teraz leżało. Ci, co stoją poza, to kurwa niech wejdą w nią.
Niech wejdą.
W tym samym czasie mniej więcej jak ja odpalam to fioletowe pole. To jest idealny moment tak naprawdę.
To teraz już konkretnie powiedziane. Wchodzimy do środka?
Trzeba sprawdzić tylko.
Dlaczego?
Jeszcze nie puluj, pamiętaj kurwa.
Żółty. Nie widzę. Nie widzę. Czy bomby są zaimplantowane? To dobre pytanie. Nie są, wychodzi mi.
Słabo.
Trzeba tutaj patrzeć na system wartości. Czy opłaca ci się ryzykować setem za takie gówno? Polecam utrzymać się kawałek za mną, będę wam mówić, czy coś jest, czy coś pekują, czy nie pekują. Bo mnie nie złapię, jestem na koniec zbroi.
Ja może coś jeszcze przyjadę się po tym statiku, może coś zrespię.
Typo 1, ups, zbieracz, przejeżdżać. Gładki radziłbym się nigdy nie odseparował cię tak bardzo od drużyny, tak jak robisz to teraz. Trochę niebezpiecznie.
Muszę sobie kupić znowu kołab zbroi.
1404 AP. Nice. 1 BB B1.
Kurwa. Wstawili kolejnego Avalona, o Boże, nie.
Sprawili?
Wstawili kolejnego Avalona chyba.
Pani.
Oni nakurwiają te Avalony w chuj.
No tak, strasznie dużo ich robią, bo jest sojusz i Maris je dobrze organizuje, więc... W sensie z tego co wiem, po tym jak ja byłem, nic się ciekawego nie działo.
Trzy dziennie.
W sensie nawet nie zaczęliśmy robić Avalona, bo nas zajmowali.
Trzy Avalony dziennie.
Ta, dwa dziennie, kurwa, bo jeden trwa po 3 godziny.
Nie.
To się wiesz, jak będę miał zbroję, no to mogę.
Czacha obok.
Uwaga, atakują tutaj, przejedźcie dalej, tam przy ścianie, dosłownie obok ściany trzeba od boku wejść totalnie. Dalej, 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 dalej. Będziemy wchodzić tym drugim wejściem, tym szerokim wejściem.
To ja to się w ogóle nową grupówkę waliłem.
Tutaj i są bite moby. Stójcie, stańcie sobie tam na schodach, nie agrujcie mobów, ja pójdę coś sprawdzić. Jakiś kostur upadku, uważałbym tutaj. Jest typo pół miliona fejma z jakiejś koreańskiej gildii albo chińskiej, która ma 76 bilionów, z czego mają 6 bilionów tylko z zabijania graczy, nie ma tutaj żadnego czerwonego bossa. Gładki w tezo.
No ja już prawie
Stójcie tutaj dalej, albo odsuńcie się od tego, ja pójdę sprawdzić, czy są bossowie. Jest pomarańczowy. Tutaj nie było żadnego, więc przebiegnę od razu tutaj. Mamy jednego pomarańczowego bossa. Ale po co tu wjechaliście? Do kurwy nędzy, mówiłem stać na schodach. I teraz to zrywać trzeba będzie na dół, tutaj do schodów. Do mnie wszyscy. Do góry. Dismount. Czekać na skille. 5, 4, 3, 2, 1. To. To. Więcej nie zgarnę. Idziemy dalej. Zabić paladyna. Dobra, dalej.
Co was goni?
Prawda, no.
Jedna osoba nie chce.
Upadł.
Przestań pić
Ten upadku to był.
To niedobrze, bo na tym bossie często klękacie. Więc za chwilę koniec klękania.
A to był ten szczurem upadku tylko.
Tak, ale konserwator nie jeździ sam.
Tak.
No, kurwa, healer nigdy nie jeździ sam.
Ale dobra, nie, ktoś biegnie, zrespi się ten łatwiejszy, zrespi się ten łatwiejszy.
Druid.
Na trzy powiem bomba. Raz, dwa, trzy, wali wszystkie skille. Wszystko, wszystko, wszystko. Nice, 2,5 bara zbite. Teraz załatwić tego bossa. Rzucać trupy, zraszować go trzeba. Guardia lecz czwarty. Wszyscy mają mieć blisko full HP. A. Podbiegnij z nim do mnie, skojarzę ci go.
Dobrze, dziękuję.
Leżę.
Dzikus leży, zabić tego moba tylko. Guardia, trzymaj siebie, ulecz siebie. On nic nie może zrobić. Zabijcie tego moba, nie kręćcie się.
Bijcie go, kurwa, im szybciej go zabijecie, tym szybciej będzie luz.
Dokładnie.
O, wyszło.
12 sekund.
To jest Peace Speak Chinese, oni często tam jeżdżą sobie tak po grupie po 10 osób.
No, oni są naprawdę pojebani.
To ja już?
Taki, no ale sobie życiową trzeba strzelać.
Ale zazwyczaj mają niskie piki, to ten.
Tak, to też fakt.
Czyli co, czy jak tu się pojawią, to bombimy?
Nie. Nie chcę tak pod PvE.
Spierdalamy.
Nie wiem, w jakim uniwersum ty żyjesz, ale nie żyjesz w naszym. To na pewno.
Każdy mi to mówi.
Okay. Zabić jeszcze tą dwójkę i mamy wyjście.
Co mamy?
Mamy wyjście, to wejdziemy sobie od boku do środka i będziemy robić środek.
Za dwa na
Chociaż wbijeć jakoś tak, żebyś nie zginął. Jakie można chujowe pory na ZW?
Mhm.
Dobre poczucie czasu.
No.
Mieliśmy bardziej ciekawe, co nie?
Ja pierdzielę.
No tak, ale nie od głównego wejścia raczej.
O, Łopuszak po Small Scale'a, cześć! RNG Company, już byliśmy chyba sprzedawani. Uciekamy.
O Boże. Oni mnie dzisiaj gonili przez tą całą mapę w 10.
Cicho. Sklej, sklej. Jedziecie dosłownie za mną, tym samym śladem, którym ja jadę, tutaj na bok. Żebyśmy nie jechali przejściem, gdzie myślą, że będziemy jechać. Bo to będzie głupota. Stezo, nie wybieraj sobie tak chujowych momentów na gadanie o niczym.
Dokładnie tak.
Dobra, ja się trochę
Dobra, i pytanie do party. Tutaj jesteśmy w stosunkowo bezpiecznym miejscu. Czy chcecie iść tam, czy chcecie iść tu?
To... No to S.
Bliżej mamy do Eski.
No tak, no to właśnie mówię.
To jedziemy na S.
O. Solo. 7, 7, 2.
Będziemy skipować pierwsze moby.
To frajerka jedna.
No Jezu, ja niedawno wyrzuciłem wszystkie moje kredyty i znowu mam 500 000 kredytów. Właśnie do klatki. Szczekuj. Jezu, ale to jest nasrane rzeczy.
No, żeby nikt nie uciekł.
Dobra.
I co jest skrzynka?
5.06, o godzinie 21, a wolno 8.0. Bez trolliady, koniec tym. Będą plusy, będą minusy.
No.
Czyli wprowadza ten system, o którym pierdolił przez pół Avalonu.
To będzie chujowe.
No.
Jaki system?
Plusy minusów. Jeżeli jak nie wysłuchasz, nie słuchasz się cholera, dostajesz minus.
Nie.
Dostaniesz ileś tam minusów i nie wpuszczam cię na wyższe Awalony. Przy ścianie.
Mhm.
Przy ścianie i będziecie skipować razem ze mną, będziemy biegli tam do wyjścia, do tego wejścia do piwnicy. Palić buty. Palić buty, biec, biec. O nie, cofnąć, szczur, szczur, szczur. Mam agro, biegnijcie, biegnijcie, wyjdźcie, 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 zobaczył nas, pójdziemy do tego drugiego. Wychodzić, huzar.
Ja pierdolę.
Nie leczyć, wyjdź, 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 wyjdź.
Jaki Guardian?
A teraz muszę sobie przejść szczur, ja pierdolę. Oni nie mają nic lepszego do roboty, like.
Ja pierdolę.
Oni teraz chodzą po własnym domu, co nie? Oni nie wychodzą tam nawet, kiedy dostają jakieś info, albo kiedy kogoś widzą, oni tam po prostu spędzają cały dzień.
Tak.
No ale właśnie zarabiają.
O mój Boże.
To szczury wychodzą ze statików?
Nie.
Nie.
No właśnie, chyba nie.
Tam żyją.
Ja pamiętam, jak grałem jeszcze rok temu w Albiona, to właśnie widziałem. Jak był jeden szczur i osiem tego poka widziałem.
Ale znakomita historia.
Nie.
Bo trzy szczury wyjechały z tego.
Była taka smaczna.
Ta historia poruszyła moje, kurwa, chłopięce serduszko.
Ona zmieniła moje życie.
Dziecięce bardziej.
Wrócę się na e-sporter.
Banan, zmień to W.
Dlaczego?
O kurde, piękna wizual.
Bo jest bezużyteczne i nic nie bije. Mi chodzi o to, żeby te pule szybko wchodziły, bo tutaj wymagane jest szybkie wchodzenie puli.
No ale mogę dlaczego skipować? Zatrzymywać.
To nic innego nie da banan. To nawet tego nie trafi.
Nie trafię.
Świnia.
Bo mi skipuje.
Dlaczego?
Bo jak zobaczą, że jest zrobiona, to pójdą głębiej. A z niej poleci ci 10 tysięcy.
Dla wszystkich.
No, tutaj.
Łącznie. Posenduję do Jota.
Wow, a palić buty, palić buty.
Tego. Nic nie chcę mówić, ale
Tutaj i przebiegnijcie sobie tam pod przejście i dopiero bijcie. Dzikus klęknie. Chyba.
Nie!
Albo i nie.
Ale nie w party, nie w party, nie w party, nie w party, nie w party.
Ja żyję. Wiem.
idzie czarownica.
Zielona papuga.
Nam się tam nawet nie zagrozi. Nie ma prawa.
Wy się czujecie jak w Minecrafcie?
Prosiłbym manę.
Ja się czuję jak w zoo.
Idziemy do zo, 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 idziemy do zo, zo, zo. Ale nie dziwię się to, że czujesz się jak w zoo z tymi ludźmi.
W sensie, ostatnio słyszałem od jednego randoma, że tutaj w The Last Park jedyne co mają to dobrą ekipę na PvE i to się kurwa zgadza.
I zgaduję pewnie od Kanona.
Od kogo?
Od Kanona albo od Mam tę moc.
Nie, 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 zupełnie nie z czarnych charakterów, zupełnie inna gildia. W Mrocznej Straży, o, to słyszałem.
Dobra.
O, szczur.
Szczur.
Total Ark, szczur, wychodzimy.
No.
Szkoda gadać.
Kolejny.
O, Total Ark znowu.
Oni tu mają takiego... Oni tutaj mają wak, o, i nas goni.
Kurwa następny.
Oni tu mają dom.
Ja pierdolę.
Szczury mają dom.
Dobra, i tutaj czyszczenie.
Szczury pierwszy uciekają ze statku.
Wybiegać. Biegnijcie, biegnijcie, biegnijcie. Palcie buty. Wyjdzie to chuja z tego. Jak już widzę dwa szczury w każdym statiku przynajmniej, to ja z nim pierdolę, to nie ma sensu. Wracamy się do miasta. Zrobiliśmy dwa z zewnątrz, wystarczy.
PK! PK! Gościu, PK!
Albo wracamy na ślubkę naszą kochaną.
Miał być morskiej dzisiaj, czy jest przypadkiem? Tak, miał być i to. A, do 20. No możemy to robić tak przez godzinę, ale przydaliby się ludzie na small scale.
Jestem już zapisany.
No ja też się zapisałem na 20 skali.
Kolacja.
Paweł po 12 godzinach wraca. Muszę z nim spędzić trochę czasu.
Gdzie był
A.
No.
Paweł? Paweł, gdzie był?
Animagon.
Ja bym się nie interesował młody.
Dobra.
W pracy, kurwa. Gdzie miałby być?
On nie jest w pracy.
Dobrze, to nie zaprosi mnie do czegoś, co tam robi.
Danie piwka.
Chętnie pomogę.
Wizard, prosiłbym ciebie, żebyś nie odzywał się, jeżeli nie masz nic ciekawego do powiedzenia. Ani mądrego.
Nie produktywnego.
Dziękuję.
Nie musisz.
Patrz, jak wklei pieroga od razu.
Nawias, informacja równa się nieważna, fistaszek, fistaszek, interesująca, zamknij nawias, clipper, zamknij mordę, clipper, return 0.
A, komenda. Czemu ja zrozumiałem cały przekaz?
Jesteś zjebany.
<laughs> O, 2 lata informatyka na wreszcie się przydały.
Kompletnie nie rozumiem informatyki w ogóle, ale kurwa zrozumiałem przekaz.
Jak to slow?
Ja nie zrozumiałem i nie chcę zrozumieć.
Nie uczyli was banan C++? Nie, zapomniałem o średniku. Nie!
I program nie działa.
I wszystko zjebałeś.
Zjebałeś przekaz.
Jedyneczka, jedyneczka.
Nie, to ty, bo zamknij mordę powinien być średnik.
Czy ja po prostu nie zrozumiałem, bo nie słuchałem tego. Jak to było? To było te trzy spacje cin.
Łapki, cofnij się.
Otwórz nawias, otwórz nawias.
Daj mi jechać przodem, daj mi jechać przodem, daj mi jechać przodem, bo tutaj nie wiem, czy ich nie ma. Dalej.
To weźcie, poczekajcie. <laughs>
Banan, ty też, jedźcie za mną bardziej, bo mi się nic nie stanie.
Spoko, nie to
No tak, ale ty nie umiesz biegać za chuja.
Już mam tutaj bańkę.
PK, dawaj pierdolniemy PK.
No.